Siema, z tej strony ksnolix i witam was w kolejnym odcinku z One Block Hardcore, dokładniej w odcinku drugim. I miejmy nadzieję, że trady zostały naprawione, bo coś próbowałem je naprawić. I teraz sprawdźmy, czy je naprawiłem. Uwaga, uwaga, uwaga. Tak! Udało mi się naprawić trady. Dobra, dobra, dobra. To możemy tutaj zdobywać różne rzeczy dzięki temu. Na przykład pryzmaryn, tutaj jakieś coś dziwne, slime bloki, bambus, dirta za gunpowder, ok. I możemy kurczaka zdobyć za diamenty. Okej. Wiecie co? Wiecie co? To jest moim zdaniem naprawdę opłacalne. Te ci villagerowie są, na pewno przydadzą nam się bardziej niż jakby ich nie było, co nie? Może w przyszłości jeszcze jakieś inne itemy będą nam dawać. No, więc w takim razie na pewno chciałbym tradenąć się za bambusa, aby coś już nam rosło. A żeby to zrobić, tak naprawdę potrzebujemy zdobyć jeszcze jedną sztabkę żelaza. Jest, dobra, dostaliśmy to żelazo, więc wrzucamy i czekamy, aż się przepali. Ty, dostaliśmy jakieś błoto? Tak, dostaliśmy błoto, okej, nowe bloki nam tu wypadają. Jakiś moss block, jakieś błoto i... A, tu już mieliśmy dripstone block. Oj, dobra, dostaliśmy kolejne żelazo, czyli będziemy mogli to wrzucić i będzie idealnie, bo jeden węgiel przepala 8 bloków, a że wrzuciliśmy tu 8 żelaza, no to tak naprawdę węgiel się nie zmarnuje. I teraz za ile ty chciałeś? Za 7? Za 7, okej. Więc czekamy, aż przepali się jeszcze jedno żelazo, a nie, już mam tu jedno, dobra. Oj, drzewa nam też ładnie rosną, okej, to też fajnie. To tak, gdzie możemy posadzić na razie tego bambusa? No nie wiem, chyba przygotuję tutaj gdzieś oddzielną wyspę w tą stronę do tego bambusa. Ale zanim to, to najpierw sobie go postawmy, na przykład tutaj i tutaj. I teraz zabieram się za budowę. Mam takie może trochę retoryczne pytanie. Czy ja czasem tutaj nie zasadzałem bambusa? Czy czasem w tym miejscu nie było bambusa? Bo mi się wydaje, że był. To wytłumaczy mi coś, czemu <laughs> tutaj go nie ma, w jaki sposób on zniknął, co się dzieje. Dobra, to wracamy do kopania, znowu muszę nakopać trochę żelaza. Ty, 3 pod rząd właśnie dostałem, ale 4 pod rząd prawie, ale dobry drop wleciał. Piąte już wpadło. Dobra, jeszcze z 3 sobie nazbierajmy na spokojnie. O, była fajerwerka, chyba nowy wieśniak się pojawił, tak? Zobaczmy. Tak, to jest nowy wieśniak i on ma nowe trady dla nas, ma jakieś fragment płyty, ma jakieś tam kwiatki, gunpowder, to, czyli poza koniem nie ma nic przydatnego, ale my konia na razie nie uzbieramy, więc jest tam totalnie nieprzydatny, możemy go sobie tutaj zamknąć i tyle. I kolejne żelazo, i jeszcze jedno od razu. Te żelazo tak seriami bardzo wypada, przez długi czas nic, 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 nic i nagle taka seria wpada. I kolejne, no właśnie. Znowu wrzucamy sobie do przepalenia. A wiecie co? Może kupimy sobie po jednej sadzonce z tego i z tego drzewa. Albo akacje przynajmniej kupmy na pewno. No, dwie akacje nam się przydadzą, bo akacji jeszcze nigdy nie mieliśmy dotychczas czasu spotkać. Więc mamy akacje, mamy to drewno i mamy to ciemniejsze drewno. Bym kupił jeszcze to, ale to chyba 4 trzeba te. Tak mi się wydaje. O, mamy już żelazo. Ej, ale nie kupimy przecież bambusa.
Ale bez sensu, czy ja właśnie straciłem szansę na bambusa? Przez to, że popsuła nam się gra? Ej, no, bez jaj. No, halo, nadal go nie ma. Wyszedłem, wszedłem z gry, nic się nie zmieniło. Bez sensu, naprawdę. Po prostu to są jakieś żarty. Ale no trudno się mówi, trudno się mówi, dobra. Więc w takim razie będziemy kopać dalej i zrobimy sobie całego żelaznego seta. Albo nie, zacznijmy od żelaznych narzędzi najpierw. Więc mamy kilof, mamy siekierę i od razu łopatę sobie stwórzmy, czy tak, siekiera, łopata. No dobra, najpierw skończmy te narzędzia, żeby nie było. No i mieczyk sobie zróbmy od razu, żeby nie było. Jest to jednak hardcore, może się nam przydać ten mieczyk. Albo wiecie co? Taktyczna scenka z wywaleniem narzędzi będzie, czyli tak. Żegnaj kamienny mieczyku, żegnaj kamienna siekierko, żegnaj kamienna łopato. Witaj, żelazny mieczyku, żelazny kilofie, żelazna siekierko i żelazna łopato. Oj, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? O nie, o nie, o nie, o nie. Co się dzieje? Czemu? Oj, no nie, co się stało? Jak? O co chodzi? No, <laughs> zostań, zostań tu, zostań tu. No nie, co ja zrobiłem? Dobra, idziemy dalej kopać. No i teraz jak widzicie o wiele sprawniej to już nam idzie. I teraz naszym celem będzie uzbierać chyba no 24 żelaza, tak. Więc mamy pierwsze, w sumie już drugie. Nie, poczekaj, ile mamy? 2, 3. A tu jest jeszcze jakieś? Nie ma. Czy mamy 3 żelaza, okej. Czwarte i piąte od razu, szóste, siódme od razu, ósme i po chwili dziewiąte, dziesiąte, 11. O, i wieśniak, wieśniak, wieśniak. Gdzie jest wieśniak? Gdzie on się podział? Bo słyszałem fajerwerki gdzieś. Może na drzewie się zrespił. Zobaczmy. Ty, no gdzie on może być? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Gdzieś tutaj może się kryć? A zobaczmy na tym drzewie. I uwaga, uwaga, uwaga. No, ej, było go słychać gdzieś. Tylko gdzie? Tu? Nie. O, tu się ukrył. I sprzedaje nam marchewki. Dobra, bierzemy w ciemno marchewki na pewno. Jakąś wodę może będę mógł kupić od niego. Dynie też nam się przydadzą. Okej, mamy jakieś nasionka już podstawowe, fajnie. Gąbka raczej nie, kat nie i owca nie. Nawet nie możemy w sumie kupić. Dobra, to tyle na razie. Więc musimy tylko zejść bezpiecznie, żeby nic nam się nie stało. Dobra, jesteśmy na dole. I przydałoby nam się zrobić jakąś farmę w końcu, ale no nie mogę niestety. No to wracamy do kopania. 12 żelazo, 13 żelazo, 14 żelazo, 15 żelazo, 16 żelazo, 17 żelazo, 18, 19 od razu, 20, 21. O, kolejny wieśniak chyba był, bo była fajerwerka. Znowu na drzewie, znowu chyba na drzewie. No nieźle, nieźle. Tutaj i tu będziemy musieli chyba wejść. Może jakieś opłacalne trady będą, takie bardzo, bardzo opłacalne. Zobaczymy zaraz. I kolega jest tam, na samym szczycie nawet. Dobra, podejdźmy do niego. I ten ma więcej marchewek. I to tyle, za kobla. Dobra, weźmy sobie jeszcze, kupmy, żebyśmy mieli trochę jedzenia. I na razie starczy, bo jednak trzeba coś jeść i zaraz się najemy. Bezpiecznie zeszliśmy już na dół na szczęście i teraz w końcu możemy coś zjeść, bo jeszcze nic nie jedliśmy na tym świecie.
No i pięknie. Jesteśmy już najedzeni. Zostało nam jeszcze 3 żelaza, tak? 3. No więc widzimy się, jak już wszystkie zdobędziemy. Tak się wciągnąłem w to kopanie, że jeszcze jeden dodatkowy wykopałem, więc co, wkładamy sobie 3 węgla i czekamy, aż się przepali. No jak się najlepiej czeka? No kopiąc. O, jest znowu kolejny wieśniak. Ty, ile ich już jest? Ej, widzicie? Zostało nam dosłownie 88 bloków i mamy już dalszy postęp. Za dirta można kupić żelazo. To jest opłacalne. Mamy zboże. Dobra, to też jest opłacalne. Będziemy mieli również zboże. To nam się przyda. Miedź. Nie wiem, czy miedź można kupić. O, jest bambus. Bambus jest znowu. Dobra, to tego tylko nie zepsujmy i poczekajmy. Dobra, kupmy sobie od razu tego bambusa. Tak, dorzućmy tutaj trochę żelaza, jak zdobyliśmy. I kupujemy sobie jeden bambus. I powinno nam starczyć. I co, to tyle? Czy ja potrzebuję miedź? 7 miedzi kupić. No dobra, raz kupmy, żeby jakiś piorunochron zrobić czy coś. Niech będzie. I co, mamy nasiona pszenicy, tak? Spoko. Mamy dyni, mamy bambusa, mamy marchewki jeszcze w dodatku. Mamy tu jakąś sadzonkę, mamy miedź. No, czy żelazo będę kupował? Na razie nie, bo wydaje mi się, że dirt też będzie równie potrzebny nam. Dobra, mamy kolejne 4 żelaza, więc 4 już tu wrzuciliśmy, dorzucamy kolejne 4 i dorzucamy jeden węgiel. No i wtedy powinno nam starczyć już na całego seta żelaznego. Nie wiem czemu, bo nadal nie widzę tu potworów, co jest dosyć dziwne, ale no, nie będę narzekał. Ważne, że naprawiliśmy już trady. Już wielkimi krokami zbliżamy się do kolejnego poziomu, który to będzie szósty, piąty, już nie pamiętam. O, piąty, dobra, i zobaczmy, co jest na tym poziomie. Jest tak. Po pierwsze drewno, po drugie znowu ten, co to jest w ogóle? Moss jakiś, moss block, ok. Żelazo jest znowu i węgiel i kamień. Znowu są liście. I co, to tyle? Z tych nie ma tu nic nowego. Andezyt jest, ok. To jest andezyt czy dioryt? Andezyt, no właśnie. A i musimy wykopać tylko 500 bloków, jak widzieliście. Poczekaj, no patrzcie, nawet już mniej. O, jest to drugie, czy jest teraz dioryt, tak? To jest dioryt? Tak. Czy mamy andezyt i dioryt dodatkowo. O, jest klej nawet. Okej, mamy nawet klej, żeby cegły robić i tak dalej. To mamy sporo nowych surowców, więc ja bym powoli robił na przykład w tą stronę magazyn, a w tą stronę farmy. O, mamy również, dobra, całe żelazo, które zdobyliśmy, przepaliliśmy sobie, więc robimy sobie hełm i od razu ubieramy hełm. Robimy sobie klatę żelazną i od razu ubieramy sobie tą żelazną klatę, czyli nie zrobimy jej w końcu. Robimy i ubieramy sobie żelazną klatę. Teraz robimy sobie żelazne spodnie, czy tam nogawice, jak kto woli. Ubieramy je i robimy sobie jeszcze butki na samym końcu żelazne i je ubieramy. Mamy cały set. Dobra, już czuję się bardziej bezpiecznie. A więc stało się. Postanowiłem powiększyć trochę naszą wyspę.
Potrzebowałem miejsca na farmy i to miejsce właśnie sobie przygotowałem. Na razie postanowiłem wytyczyć bardziej dwie takie strefy, czyli jedna z bambusami, a druga z tymi rzeczami rolnymi, jak zdobędziemy już potem wodę. I najważniejsze było to, żeby nie wyglądało, a jednak było funkcjonalne. No przydałoby się również, żeby wyglądało, ale jednak funkcjonalność jest bardziej ważna dla mnie. A już was tutaj zostawiam i widzimy się za chwilę. No więc ja już was witam po całej naszej przygodzie z budowaniem farmy i widzicie nawet, że trochę mobów się tutaj respi. Spróbujemy złowić sobie jakiegoś creepera i może nawet uda nam się go pokonać bezproblemowo. Zobaczymy zaraz. Cyk, pierwsze uderzenie. O, dobra, jednak nie wybuch. I od razu za drugim mamy to. Przy okazji mamy jeszcze Achievement Monster Hunter i mamy również Gunpowder, więc możemy potem w przyszłości dawać gunpowder tutaj naszemu wieśniakowi. Przy okazji tam się chyba zrespił u góry, więc możemy zobaczyć, jakie ma trady. I widzę tutaj, że ma dla nas do sprzedania takie oto różowe drzewko, drzewko wiśni. I myślę, że bym je sobie kupił. I również widzę, że ma do sprzedaży lód, 7 lodu. A co oznacza lód? Lód oznacza wodę, a woda by mi się bardzo, bardzo przydała. Więc to sobie nazbierajmy teraz. Tak sobie myślę, że jak tak bardzo często respią się ci villagerzy na górze, na tych drzewach, no to może zbudujemy tu sobie jakieś takie prowizoryczne schody do góry, żeby były, bo wspinanie się za każdym razem i niszczenie tych bloków z powrotem jednak tak przyjemne nie jest. No i po chwili, jak widzicie, efekt prezentuje się mniej więcej tak. Jak mamy tutaj te zombiaczki, tak sobie stoją dwa, które możemy sobie pokonać na szybko i może coś za to dostaniemy. No ale widzimy, że cała brygada się tutaj zbiegła razem ze szkieletem, który do nas teraz strzela. No i to będzie problem. Moim celem jest teraz, aby ten oto szkielet trafił tamtego zombie, przez co oni się pokłócą i ten szkielet zostanie pokonany, dzięki czemu przestanie mnie strzelać. No, oby się udało. No i się udało, jak widać. No więc zaczynamy kopanie, aby zdobyć żelazo. O, jest trzeci blok z naszego trio, czyli granit. Czyli mamy już granit, mamy również andezyt i mamy także dioryt. Więc fajnie. No i mamy też w sumie clay, czyli glinę. Usłyszałem dźwięk fajerwerki. Wiecie, co się stało? Wieśniak z lodem, z wodą, z tą nadzieją naszą na farmy po prostu zniknął. Myślałem, że pojawił się może jakiś nowy, ale nie, on po prostu zniknął. I liczymy na to, że może kolejny wieśniak będzie miał również lód. W ogóle widzieliście, tam było mobów naprawdę, naprawdę dużo. Coś trzeba będzie z tym zrobić. No ja tak naprawdę teraz nie mam nic lepszego do robienia, więc idziemy dalej kopać.
Słyszę, że moby, które tam są, zaczęły się palić, więc aktualnie musimy przeczekać, aż wszystkie spłoną, potem dobić resztki creeperów i pająków i endermanów najpewniej, bo tyle mobów zostanie po tym, jak spalą się i szkielety, i zombie. I jak to zrobimy, to będziemy mogli trochę pooświetlać naszą farmę, trochę powiększyć i trochę ją pozmieniać. No więc zabawmy się trochę w sapera i porozbrajajmy sobie trochę creeperów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że żaden nam nie wybuchnie. No nie, naprawdę. Naprawdę. Dobra, chill. Przeżyliśmy, nawet damage nam to nie zadało, a najważniejsze, że wszystko jest w porządku, lekko tylko most się zniszczył, nawet nie jest tak źle. Szybko sobie go odbudujmy i o dziwo, wieśniak przeżył, widzicie to? Wieśniak tam przeżył. Co się stało? Nie wiem jak, w jaki sposób on to zrobił, no ale udało mu się. Na Endermana mam taki plan, że zrobimy sobie sufit hańby, czyli platformę 9x9, znaczy 3x3 w sumie, 9 ogólnie będzie miała, więc budujemy sobie platformę 3x3, patrzymy w oczy Endermanowi, aby się na nas wkurzył, on do nas podbiegnie, ale nic nie będzie mógł nam zrobić. I teraz pytanie, czy da nam perłę? No zobaczymy. No i dał nam perłę, pięknie, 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 dobra, a teraz ten sufit wstydu możemy sobie skopać. I zostały nam już tylko pająki dosłownie, więc leci pierwszy, cyk, od razu na dwa hity i drugi tak samo szybko pewnie pójdzie, czyli podchodzimy, pierwszy hit i od razu drugi hit. No i pięknie, mamy wszystko oczyszczone. Czy wy to widzicie? Nie wiem, jakiego musiałem mieć farta, aby to się stało, ale ten wieśniak ma lód za żelazo, więc kupimy sobie, no i kupimy sobie przy okazji kelpa, no bo kelpik się jednak nam przyda, bo kelpik to zawsze kolejna rzecz, którą możemy sobie tutaj rosnąć, a jednak surowce mamy ograniczone. No więc teraz musimy dołożyć wszelkich starań, aby tym razem zdobyć ten lód i w końcu rozwinąć naszą farmę o wiele, o wiele bardziej. Po Endermanach zostało również trochę syfu, bo trochę ten jeden Enderman nam brał bloków w tom, potem je odkładał, potem znowu brał, no i trochę to brzydko wygląda, więc poustawiajmy to sobie wszystko. I tutaj myślę, jak możemy to wszystko oświetlić, ale mam taki jeden pomysł, czyli zbudowanie słupów, takie słupy z światłem, z pochodnią u góry, coś takiego to jest dobry pomysł. Tak mi się wydaje, tylko jeszcze musimy to przemyśleć, jak to będzie dokładnie wyglądać. I wydaje mi się, że taki efekt końcowy będzie odpowiedni. Nie wygląda to najgorzej, najlepiej też nie, po prostu jest i oświetla. I tak ma być. Teraz z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Okej, mamy to. 15 żelaza zostało właśnie przepalone, więc podchodzimy sobie do naszego wieśniaka, dajemy mu to żelazo i bierzemy 8 lodu. Tak, lód. Dobra, tylko sprawdzamy jeszcze, czy na pewno daje wodę. Daje wodę, pięknie. Możemy robić farmy, możemy robić wszystko. Super.
Ale chyba najważniejszą rzeczą, jaką będzie trzeba z tego zrobić, aby tego lodu nie marnować, to po prostu zrobić nieskończone źródełko. Wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja i właśnie to sobie zróbmy. Czy jeden lód dajemy tutaj, a żeby drugiego lodu również nie tracić, to zróbmy sobie wiaderko. W międzyczasie, jak to wszystko nam się robi, to możemy pozbierać sobie trochę bambusa i go porozsadzać, bo jednak to Jezu. <laughs> Co to było właśnie? Nie no, to jest taki jumpscare, co to się stało teraz. Dosłownie, to był taki jumpscare, widzieliście to? On na moich oczach po prostu wziął i się pojawił. Tak o, ja myślałem, że coś się dzieje z... Jeju, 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 dobra. To było straszne, to naprawdę było straszne. Jumpscary w Minecraft. Żelazo się już nam przepaliło, dzięki czemu możemy zrobić sobie wiaderko i zrobić nieskończone źródełko wody, które nam się oczywiście przyda. I co jest? A, bo ja dałem na półpłytkę, a nie na ten. Na blok, dobra, ma sens, to dajmy sobie tutaj i wszystko powinno śmigać. Tak, mamy to, mamy nieskończone źródełko, mamy farmy, mamy wszystko, mamy dostęp do wszystkiego, nareszcie. A więc stało się pierwszy raz w tej serii One Block, robimy sobie motykę, nareszcie. I w końcu również możemy zaorać nasze pole z wodą, nareszcie będziemy mogli robić farmę. I jak to też mamy, to możemy również zasadzić sobie nasze plony, które nam będą rosnąć i w końcu będzie dużo, dużo jedzonka. Więc sadzimy tam marchewki, pszenicę, no i przy okazji dynię w sumie. Tylko trzeba zamienić ten blok na zwykły dirt. Teraz musimy dodać sobie więcej oświetlenia. Jak już mamy pomysł na te słupki, to trzeba je jeszcze zrobić. Tak sobie teraz myślę, że przecież lamy mogą dać nam nitkę. No może nie lamy same w sobie, ale jednak handlarz trzyma te lamy za linę, więc no pokonajmy sobie handlarza, pokonaliśmy właśnie też również wszystkie lamy, dostaliśmy trochę skóry, dostaliśmy również linę, no mogłem pokonać tylko handlarza, w sumie dostalibyśmy linę i mieli farmę lam, ale no zrobiłem błąd. Następnym razem jak zrespi się handlarz, to jednak go nie pokonamy. Dodam jeszcze takie prowizoryczne oświetlenie na samym środku farmy, żeby jednak była pewność, że nic się tutaj nie zrespi i że wszystko ładnie będzie rosnąć. Robimy ostatnie zbiory przed nocą i wszystko sobie ładnie sadzimy, żeby nasza farma już była prawie gotowa. Oczywiście ta część aktualna, bo farmę będziemy jeszcze, jeszcze, jeszcze powiększać. Jako już nadeszła noc, to nie pozostało mi nic innego, tylko kopać. Patrząc na ilość przedmiotów, jakie posiadam, zmieniam zdanie i jednak będziemy budować magazyn. A więc most do magazynu mamy już zrobiony i teraz zostało nam zbudować całą podstawę tego magazynu. I cała podstawa na razie prezentuje się jakoś tak. I w tym miejscu zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Na samym końcu chcę wam jeszcze tylko powiedzieć, że no zepsuło mi się trochę nagranie, bo nagrałem bez dźwięku. Dlatego ten dźwięk w drugiej części odcinka od około 8 minuty był już trochę dopowiadany i nie było komentarza na żywo. Moja reakcja na tego wieśniaka była niestety trochę udawana, no muszę się wam do tego przyznać.
Ale co jest najlepsze? <laughs> Najlepsza była moja reakcja w tamtym momencie, jak ja go zobaczyłem tak na żywo i nie wiedziałem po prostu, co się dzieje, przecież ja prawie krzyknąłem wtedy. No, to było śmieszne. Więc ja wam już dziękuję za to wszystko. W następnym odcinku będziemy dalej budować nasz magazyn, będziemy budować farmę, będziemy kopać dalej i będziemy wszystko ładnie rozwijać. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!